No siema, tu Gogol. Właśnie próbowałem grać rankedy, ale mnie wywaliło. To nagrywam jeszcze raz, bo nie ma sensu pokazywać wam rankedów, który mnie po prostu wywala w pół gry. No dobra, spróbujmy jeszcze raz. Eee, co ja mówiłem na poprzednim, na poprzedniej próbie nagrania, że eee, wczoraj dwa tysiące subów mi wpadło, więc chciałem e, wyrazić moje wyrazy wdzięczności, być może i powiedzieć, że miło mi, że, że tylu z was e, chce oglądać moje materiały, że się to jakoś tam e, mniej lub bardziej wam podoba. Mm. No nic, no wrzuciłem dzisiaj z rana ten tych heroesów, którzy, których wczoraj streamowałem. Dla tych z was, którzy są zainteresowani, to tam i chcą prze przesiedzieć kolejne trzy godziny swojego życia, tam czy dnia zmarnować na to, no to zapraszam. Nie jest to być może moje jakieś tam najwyższe górnolotne nagranie na YouTube'a ze względu na to, że to był livestream. No ale jak to chce, nie? Chyba coś znalazło. Mam nadzieję, że tym razem mnie nie wy... Nie, nie znalazło. Nie wiem, grałem z Straszem i w pół gry mnie wywaliło. Nie wiem, o co chodziło w ogóle. W drugiej turze, nie? Puf, przegrano. Coś jest nie tak. No, ym, czy coś jeszcze mam do powiedzenia? Ym, nie wiem, no następny livestream jaki będę robił, to chyba z Gwinta, później znowu wrócimy do dalszej kampanii Heroesów. Ym, ale to nie wiem kiedy. Nie wiem, czy... Dzisiaj chyba nie mam siły specjalnie. Zresztą dzisiaj jestem potencjalnie umówiony, więc nie mam ee, zupełnie wolnego wieczoru.
Jak bieda, to do krasnoluda.
Jutro na pewno nie, bo jutro jestem zajęty. Może w, może w piątek. Zobaczymy. Dobra. Czyli tak, gramy z jakimś tam e, bruwerem, Hugiem. W sumie to mam brzask jeden, więc nie muszę go odrzucać jako pierwszy. Mm, hmm. Trochę mało wranów, ale niech będzie. Tak, tak chcę zakończyć wymianę kart.
Zrobi się.
Zróbmy tempo. Wiedźmami.
Standardową milwę w płotkę rzucił. Okej. I pas.
Dzięki.
No spoko. Dwa goldy wezmę to. Czemu on strzelił w tą wiedźmę? Czemu gracz na tym poziomie strzelił w tą wiedźmę, a nie w tą po lewej stronie, żeby mi nic nie przeszło? Czy może mi ktoś to wyjaśnić? Może on nie wie, nie zna tajników przechodzenia potworów. No ale dobra, wezmę to. Wezmę se sześć siły na początek. Dziękuję ci, przeciwniku, że dałeś mi rozpocząć. Jesteś nadzwyczaj miły. Muszę pomyśleć, jak w ogóle ja chcę to zrobić, nie? Bo tutaj za dużo szóstek się z, yy, zesra cała sytuacja. No musiał rzucić jednego krabopająka, później zjeść tego nekera. Zaryzykować pożogę w tego jednego krabopająka, trudno.
Wszystko w porządku?
Okej. To nie, nie obchodzi mnie. To jest dobrze, że to w wiedźmę poszło, a nie w krabo. Czyli tak. Kajdany, okej. To nie jest problem. Zbyt duży. I tak go zeżrę, bo nie mam co z tym zrobić. Tylko czy ja chcę ją tutaj? Mogę ją tutaj dać. W razie czego będę miał dodatkowy cel pod zjadanie.
Aitfailmoen Hiriat Tendert.
Mhm. Może powinienem go rzucić między te dwie. Ale wolę tak, bo jakbym miał pożogę, to nie mam, nie mam celu pod zjadanie. Pięć kart ma e, ty, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To są jego do bufowania i raz, dwa nie do bufowania. Dobra. To kole-, kolejny krabopająk. Cyk i cyk.
Wszystkich nas czeka śmierć.
Powinienem był to zastrzelić. Ale on prawdopodobnie ma więcej. No ale to jest... Zabiję to na wszelki wypadek. Pach. Jak nie ma, to nie ma, jak ma, to ma.
Dzięki.
Spoko. Szkoda, że nie ma pierdol się. Mm. <laughs> O Boże, dobra. Um, pla, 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 co ja tutaj chcę teraz? Ukraść płotkę? Hmm. No, dajmy kolejnego krabopająka.
To zdarcie mnie dość mocno boli. Pożoga tak sobie. No teraz pewnie wyciągnie. Mhm. No to tam wysrane w to. Ym, dobrze. Mm, teraz pytanie, czy ja chcę płotkę ukraść, czy ja chcę dragona z head? Ja chcę płotkę. Jak się mutuje to gówno? Dobra.
Wszystko w porządku?
To jest pułapka ósemka zapewne. No to nie jest źle. Mm. Zjem płotkę. Zjem płotkę. Albo zjem tą ekimę. Chrzanić tą płotkę. Niech mi to przejdzie. Rzucę Geralta i nie chyba tyle.
Wszystkich nas czeka śmierć.
I on jeszcze tam ma? Dwie karty. O. Dobra.
Zaraza. Iorweth.
Saskia. Dobra. Czyli muszę Kejranem zeżryć. Hmm. Tylko pająki najlepiej chyba. Zjedzmy te trójki. Jako zabezpieczenie. W razie gdybym miał rozdarcie jeszcze, nie? Ale on nie ma, ma dwa, dwie karty, mm, dwa brązy do bufowania, dwie jednostki. Tylko może mieć rozdarcie oczywiście, jeżeli jedną z nich jest najemnik. Dobra. Teraz co będzie rzucił, to ja pasuję.
Mhm. Dobra, czyli ja mam trzynastkę na następną turę. Nie, nie mam trzynastki. Mam piątkę. Ten z brzasku była taki ma. Zamuła, zamuła. A to nie ma większego znaczenia. Czyk i czyk. Bardzo źle. Ech, bardzo, bardzo źle. Ale zobaczymy.
Nareszcie.
Może być i może być. Może nawet nie tak źle.
Pokój z ludźmi? Abetarse!
Mhm. Czyli wpierw Nekkera rzućmy, bo on jest chyba najbezpieczniejszy.
Moja matka będzie dumna.
Okej. Czyli ma pułapkę jakąś zbufowaną. Ech, dobra. Możemy jego rzucić w jej wina, gdziekolwiek on jest, tu. To mnie wywali trójeczkę. Jeszcze dodatkową. Zbufuję Nekkera. Jak ma Glajs, no to będzie walka. A jak nie ma, to niech robi co tam chce swoją pułapką zbufowaną. A tym. Okej. Hmm, to chyba wystarczy mu. Raczej ta baba nie będzie miała tak dużo, ale zobaczymy. Tu mam trzy pająki. A może, może, może. No, trzydzieści. Ha, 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 ha. Głupcze! Zły cel obrałeś. Dobrze. Ktoś się <laughs> nie doliczył. Ojej. No, ale to była, to była zasłużona wygrana z mojej strony, bo koleś zagrał źle. Dobra, jeszcze Eliasa jedziemy. Nie? Tym razem przynajmniej nie dostałem disconnecta. Mm. Mm. Dobra. Część z was się pyta mnie zawsze, jaką talię składać. To mi się wydaje, że pożerka w tej chwili jest najlepsza do składania. Wydaje mi się to z tego powodu, że um, ona jest tańsza od y, Scoia'tael, nie? Scoia'tael są e, dobrą talią, może nawet troszkę lepszą, ale e, bardzo, bardzo ciężką w legendy. Tam jest raz, dwa, trzy, Cztery legendy? Jak nie więcej? I to takie dość potrzebne, nie? W tych w pożerkach to ten trzon, który potrzebujemy w rany i tak dalej, to, to wystarczy nam, nie? Czyli ten, ten mój Awalach jednak nie był taki zły. <laughs> Dał mi milion siły. O, dobra. Come on, come on. <coughs> Przed chwilą miałem tak szybko przeciwnika. Ciekawe, o co chodzi, że teraz nie znajduję. Spróbujemy jeszcze ze dwa razy. Jak nie wyskoczy, to może jeszcze później jakąś potyczkę zagram, ale chcę wytłumaczyć mniej więcej, jak zbierać, jak zbierać potwory dla początkujących. Chociaż teraz może być reset. Oczywiście jeszcze nie wiadomo, nieznana, nieznana jest data potencjalnego resetu, ale no osoby, które teraz zaczynają, to raczej bym wam powiedział, nie łudźcie się, że dozbieracie talię teraz, bo prawdopodobnie będzie reset przed tym. Chyba że C D Projekt Red coś wymyśli innego i jakoś to przedłuży tą fazę beta testów zamkniętych, nie? Ale wątpię. Wydaje mi się, że to już kwestia jest paru tygodni, może miesiąca, może dwóch miesięcy max. Więc y, ktokolwiek jakoś tam intensywnie nie zbiera, to będzie miał, mm, przypuszczam, raczej zawiedzie się, nie? Na tym, że coś tam uzbiera, a później o, reset tam, kij ci w oko i tak dalej. Czyżby? Czyżby znalazło mi przeciwnika? Tak. Doskonale. A więc niech zacznie się walka. Coś mi tu śmierdzi znowu jakimś bugiem. Się wczytuje za długo.
Dobra, liczymy do dziesięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. Jest Dzień Bugów. Będziecie mieli tą jedną grę, jest nawet zabawna. Mm. A może jutro omówię w takim razie yy, ten yy, tą talię, albo dzisiaj nawet wrzucę jakiś filmik. Zobaczymy. Zobaczymy, czy będę miał natchnienie. Na razie jestem zniesmaczony trochę tym, że wszystko się pieprzy cały czas. Póki co spadam. Trzymajcie się, Google Out i miłego dnia. Bye. No szkoda, że nie ma pierdol się. Mm. <laughs> O Boże, dobra. Um, pla, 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 co ja tutaj chcę teraz? Ukraść płotkę? Hmm. No, dajmy kolejnego krau pająka. No, to zdarcie mnie dość mocno boli. Pożoga tak sobie. No, teraz pewnie wyciągnie. Mhm. No to tam wysrane w to. Ym, dobrze. Mm, teraz pytanie, czy ja chcę płotkę ukraść, czy ja chcę dragona z head? Ja chcę płotkę. Jak się mutuje to gówno? Dobra.
Wszystko w porządku?
Nie, to jest pułapka ósemka zapewne. No to nie jest źle. Mm. Zjem płotkę. Zjem płotkę. Eee, zupełnie wolnego wieczoru. Eee, jutro na pewno nie, bo jutro jestem zajęty. Może w, może w piątek. Zobaczymy. Dobra. Czyli tak, gramy z jakimś tam e, bruwerem, hugiem. W sumie to mam brzask jeden, więc nie muszę go odrzucać jako pierwszy. Mm, hmm. Trochę mało wranów, ale niech będzie. Tak, tak chcę zakończyć wymianę kart.
Zrobi się.
Zróbmy tempo.
Niedługo, siostry, już niedługo!
Wiedźmami. Standardową milwę w płotkę rzucił. Okej. I pas.
Dzięki.
No spoko.
Sporle!
Dwa goldy wezmę to. Czemu on strzelił w tą wiedźmę? Czemu gracz na tym poziomie strzelił w tą wiedźmę, a nie w tą po lewej stronie, żeby mi nic nie przeszło? Czy może mi ktoś to wyjaśnić? Może on nie wie, nie zna tajników przechodzenia potworów. No ale dobra, wezmę to. Wezmę se sześć siły na początek. Dziękuję ci, przeciwniku, że dałeś mi rozpocząć. Jesteś nadzwyczaj miły. Muszę pomyśleć, jak w ogóle ja chcę to zrobić, nie? Bo tutaj za dużo szóstek się z, yy, zesra cała sytuacja. No musiał rzucić jednego krabopająka, później zjeść tego nekera. Zaryzykować pożogę w tego jednego krabopająka, trudno.
Wszystko w porządku?
Okej. To nie, nie obchodzi mnie. To jest dobrze, że to w wiedźmę poszło, a nie w krabo. Czyli tak. Kajdany, okej. To nie jest problem. Zbyt duży. I tak go zeżrę, bo nie mam co z tym zrobić. Tylko czy ja chcę ją tutaj? Mogę ją tutaj dać. W razie czego będę miał dodatkowy cel pod zjadanie.
Aitfailmoen Hiriat Tenvert.
Mhm. Może powinienem go rzucić między te dwie, ale wolę tak, bo jakbym miał pożogę, to nie mam, nie mam celu pod zjadanie.
Wiedźmi? Abetarse!
Pięć kart ma e, ty, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To są jego do bufowania i raz, dwa nie do bufowania. Dobra. To kole-, kolejny krabopająk. Cyk i cyk.
Wszystkich nas czeka śmierć.
Powinienem był to zastrzelić. Ale on prawdopodobnie ma więcej. No, ale to jest... Zabiję to na wszelki wypadek. Pach. Jak nie ma, to nie ma, jak ma, to ma.
Dzięki.
Spoko. No. Albo zjem tą ekimę. Chrzanić tą płotkę. Niech mi to przejdzie.
Przerzucę Geralta i nie chyba tyle.
Wszystkich nas czeka śmierć.
Ile on jeszcze tam ma? Dwie karty. O. Dobra.
Zaraza. Iorweth.
Saskia. Dobra. Czyli muszę Kejranem zeżryć. Hmm. Tylko pająki najlepiej chyba. Zjedzmy te trójki. Jako zabezpieczenie. W razie gdybym miał rozdarcie jeszcze, nie? Ale on nie ma, ma dwa, dwie karty, mm, dwa brązy do bufowania, dwie jednostki. Tylko może mieć rozdarcie oczywiście, jeżeli jedno z nich jest najemnik. Dobra. Teraz co będzie rzucił, to ja pasuję. Mhm. Dobra, czyli ja mam trzynastkę na następną turę. Nie, nie mam trzynastki. Mam piątkę. Ten z brzasku była taki ma. Zamuła, zamuła. A to nie ma większego znaczenia. Czyk i czyk. Bardzo źle. No siema, tu Gogol. Właśnie próbowałem grać rankedy, ale mnie wywaliło. To nagrywam jeszcze raz, bo nie ma sensu pokazywać wam rankedów, który mnie po prostu wywala w pół gry. No dobra, spróbujmy jeszcze raz. Eee, co ja mówiłem na poprzednim, na poprzedniej próbie nagrania, że eee, wczoraj dwa tysiące subów mi wpadło, więc chciałem e, wyrazić moje wyrazy wdzięczności, być może i powiedzieć, że miło mi, że, że tylu z was chce oglądać moje materiały, że się to jakoś tam mniej lub bardziej wam podoba. No nic, no wrzuciłem dzisiaj z rana ten tych heroesów, którzy, których wczoraj streamowałem. Dla tych z was, którzy są zainteresowani, to tam i chcą prze przesiedzieć kolejne trzy godziny swojego życia, tam czy dnia zmarnować na to, no to zapraszam. Nie jest to być może moje jakieś tam najwyższe górnolotne nagranie na YouTube'a ze względu na to, że to był livestream. No ale jak to chce, nie? Chyba coś znalazło. Mam nadzieję, że tym razem mnie nie wy... Nie, nie znalazło. Nie wiem, grałem z Straszem i w pół gry mnie wywaliło. Nie wiem, o co chodziło w ogóle. W drugiej turze, nie? Puf, przegrano. Coś jest nie tak.
No, ym, pl, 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 czy coś jeszcze mam do powiedzenia? Ym, nie wiem, no następny livestream, jaki będę robił, to chyba z Gwinta, później znowu wrócimy do dalszej kampanii Heroesów. Ym, ale to nie wiem kiedy. Nie wiem, czy... Dzisiaj chyba nie mam siły specjalnie. Zresztą dzisiaj jestem potencjalnie umówiony, więc nie mam